Cześć.
Cześć ludzie, witamy serdecznie. Dzisiaj gramy, moi drodzy, w hokeja. W hokeja. Piłka nam się na razie tutaj odpoczywamy od piłki, od piłkarzyków. Zagramy sobie w hokeja i zagramy sobie oczywiście na saszetki, na saszetki.
O 5. O 5.
Droga do Rosji, mamy 5 saszetek. Zagramy o te 5 saszetek, właściwie co gol będziemy grać będziemy bić się o saszetkę, a wygrany...
Najpierw chcieliśmy 6 i jedną odłożyliśmy właśnie.
Tak, tylko że wygrany miał dostać. Dobra, ja wam, Wiktorek wam wytłumaczy, na czym hokej polega, ja idę po saszetkę.
Na tym tutaj są takie druciki i jeszcze ja się bramkę. I tak.
A gramy, moi... Wytłumaczyłeś?
Mhm.
I super. Gramy, moi drodzy, o wielką puchę z Cardzone.
O, droga. Droga do Rosji.
Tak. Droga do Rosji. Mamy puszeczkę. Wygrany będzie oto grał. Także szykujemy się. Powodzenia. Krążek jest na środeczku.
Zaczynamy.
Ej, Wiktor, czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Gol!
Czekaj, czekaj, gdzie jest bramka? To się nie liczy. To się nie liczy. Nie, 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 Wiktor.
1 0.
Ja jeszcze nie zacząłem. Zaczyna się, nie oszukuj, bo jak będziesz oszukiwał, to przegrasz walkowerem.
Daj tam.
Ja muszę zobaczyć, które tu są moje. A tu jest ten bramkarz. Dobra. Dawaj. Mam nadzieję, że tam wszystko widzicie. A, super, popraw.
Super. On jest twój.
Dobra, moja, patrz, patrz jak to się robi. A, ty, ale te saszetki weź, co ty to? Tak, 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 tak się nie bawimy, mój drogi. Dobra, twój, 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 twój. Twój, twój. Bierzesz.
Aciu.
O, i teraz mój. Wziął. Ach, niestety.
Ale się zrobił.
Ale patrz teraz, patrz teraz, podciągnę ci. Niestety. Aj, twój?
No.
Czekaj, bo mama znowu przyszła. O Jezus. Posuń sobie te krzesło do tyłu, bo się przebijesz tym.
No wiem.
No.
Biorę sobie piłeczkę i lecę, lecę.
Małe problemy. Czekaj, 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 jak ja nie... Kurde. Nie mamy tu miejsca za bardzo.
Lecę, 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 lecę.
Dobra. O, patrz teraz. Aj, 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 aj. Będzie tu w ogóle jakiś gol?
Sam nie wiem.
Dobra. Dawaj, dawaj.
Dobra.
Mój.
Nie? Mój? Jest, moi drodzy. Otwieram.
Nie.
Wiktor, ustawiaj krążek. Otwieramy.
Tatuś.
Czekaj, czekaj, no Wiktor, nie oszukuj.
Bo ja chcę zrobić.
Przesuń mi wynik na 1-0. Zobaczcie. Game Changer Shaqiri. No i zestaw kart bazowych. Dobra, 1-0 prowadzę. Okej. Ty, nie oszukuj, naprawdę, bo się zaraz zdenerwuję, Wiktor.
Oszukuję.
Zaczyna się od środka. Dopiero jak ja siadam, to ruszasz, tak? Nie można oszukiwać.
<laughs>
A, na pustą bramkę nie trafił.
A no bo co? A teraz będę miał gorzej, bo on niedobrze strzela.
No. Czemu?
Bo ma słaby drucik.
Ale masz teraz, podałeś temu. I? Jeszcze popraw. Popraw.
Nie mam, ty masz, bramka.
A. Twoja.
Ale ty to też zrobiłeś tak, żeby moja była. Bo ty tak ze mną grasz.
No. Brawo. Nie, my zamknij drzwi.
A i nagrywają, wiesz?
Tam możesz do kamerki podejść, żeby pokazać, wiesz? 1 do 1, czekaj, zaznaczę na 1 na 1, tak? Parówkę.
O.
Dzisiaj KSW. Daj.
O.
No pokaż, nie umiesz, pokaż widzom. Znowu ten co się, daj mi sobie ten papierek, a ty pokaż świeciaka tylko pokaż.
Znowu ten.
Tak, żeby widzieli, no.
O, ja.
Krychowiak, tak jest.
Gdzie?
Gdzie ja dałem te moje? Tutaj są. Dobra, piłeczka.
Wyszczel.
Piłosz.
Się wyszczela.
Wystrzeliłem, ale piłeczka pójdzie na środek.
Ja wiem.
1-1. Proszę.
To nie było na środku.
Rzuciłem ze środka. Dobra, to ci nie teraz nie wrzucę. No, twoja.
Dziękuję.
Tak. I ładnie, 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 ładnie. Ładnie jeszcze to zrobił.
Ja tak, a
Twój, tutaj.
ten kabel trochę przeszkadza ta wlóczka tutaj mi.
Mówiłem ci, żebyś sobie to do końca pociągnął to krzesło. No.
Mam je do końca właśnie.
No. Nie mamy tutaj miejsca tak, żeby się kamera zmieściła. Znaczy się aparat i musimy
Ona się tak ledwo kręci.
sobie tak radzić. Patrz teraz.
A, nie, nie, nie. Jedziemy tu.
Znowu!
Patrz teraz. Przerzucenie.
A teraz?
Przerzucenie.
Ale zrobiłem.
A. Teraz ty. Teraz ty masz szansę. Podałeś mi. Ciężkie to jest do opanowania, bo tu jest dużo tych... Patrz, jak się teraz...
Nie, czuję się zmęczyć.
<laughs> Patrz. A teraz ty.
I biorę piłkę i ci podaję. Bo to jest ten. Dalej.
Dobra, mamy. Muszę temu mojemu tutaj podać, czekaj.
Nie możesz.
Temu podam. O, dobrze.
Mój znowu.
Twój górny.
Ej, poczekaj, ja miałam pomysł. Go sobie oddalę.
No. No.
I tak strzelę.
Dobrze, tylko za... O!
Mocno.
Za słabo. A, i też za słabo, widzisz. Mi się ustawił.
Nie, ja obroniłem.
Ty obroniłeś, no bo... Ale miałem słaby strzał zrobiłeś. Aj, blisko było.
Ale ty popsuł.
Ale było blisko.
No nie wiesz tak.
My tych nóżek nie daliśmy. Dlatego on się tak ślizga ten stół. Teraz. Niech to. No ty chciałeś, widzisz, my jednej gola nie umiemy strzelić. Ile tam jest minut? No. Kto strzeli, ten wygrywa. Bo jest 1-1. Patrz teraz. Ale był mocny strzał.
Aleś ty podał.
Dawaj, dawaj. Dobrze. Ty musisz tutaj. Tak.
Ten najzły.
Tak. Próbuj coś.
Bo się chcę spróbować tą piłkę.
Tak ci ucieknie. Tak ci ucieknie.
Tu. I teraz najgorsze. Ten strzał.
No, temu podałeś, tak? No. I teraz, dawaj. Który to był bramkarz?
Yes!
Który to był ten bramkarz? Te?
Proszę pana, chyba go masz tutaj.
A, no widzisz. No, czyli 2-1. Wybierz sobie, są 3 saszety. Która?
Lewy.
Tak. Otwórz, pokaż, co tam masz. No, moi drodzy, młodzież, uczeń przerasta mistrza powoli. <laughs> Ceni się hokeja, kiedyś byłem w to dobry, ale już dawno nie grałem. Chodź tutaj pokazać.
Każdy go ma.
No ale pokaż widzom, a nie mi. Ja widzę, jaki masz. Dobra. No i mój drogi, gratuluję serdecznie zwycięstwa. Jutro nagrywasz.
Puszeczkę. Ale ja mam jeszcze jedną puszeczkę. Jeżeli wbijecie 500 lajków, może zrobimy pojedynek dwóch dużych puszek.
No.
500 lajków i dwie duże puchy jutro. Pokaż się do kamery, bo ciebie nie widać. Na głowie ci nie widać, chodź tutaj. Musimy się pożegnać, wiesz? Jeszcze raz piątka. Chodź tutaj. <laughs> Mój mistrzu. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!